Wspólny sukces i zadowolenie drugiej osoby, no to też cieszy, bo widzę, że Artur dostał tej werwy po prostu, bo wiadomo, że w tym boksie też już troszkę brakowało, też już się troszkę męczył i mu tam pewne rzeczy doskwierały, a tutaj się odnalazł, bardzo się cieszę, bo wiadomo, że jesteśmy kolegami.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj w Gromda Gymie, a razem z nami Mariusz Grabowski, szef grupy Tymex Boxing Promotion. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Zbliża się kolejna gala Tymexu, a na szczycie tej karty walka Parzęczewski versus Gromadzki. Czego możemy się spodziewać po tym zestawieniu? Skąd w ogóle pomysł na takie zestawienie?
Ja ci powiem szczerze, że takie zestawienia mają dzisiaj rację bytu, bo jak tutaj w przypadku boksu zawodowego oglądam i patrzę, to te emocje w ogóle całkiem umarły, nie ma w ogóle napięcia w boksie i po prostu to zainteresowanie boksem zawodowym czy olimpijskim naprawdę, naprawdę spadło. No i żeby coś wróciło do normy, no trzeba po prostu coś tak naprawdę, powiem kolokwialnie, rzeźbić. No i tutaj rzeźbimy, żeby coś po prostu zainteresować tych kibiców. Mam nadzieję, że taka walka zadowoli kibiców i myślę, że Arab Zadyma, no to takie na rozpoczęcie czy powrót Araba do wagi półciężkiej dobre zestawienie.
Czego się możemy spodziewać po tym starciu? No tutaj chyba Parzęczewski wyraźnym faworytem, ale jakie atuty ma Gromadzki?
Wiesz co, no trzeba wiadomo, że ryzykować. Tomek Zadyma Gromadzki pokazał się dobrze, dobrze w Gromdzie, pokazał chłopak, że ma charakter. Tutaj bym go nie przekreślał, bo to jest boks, wiadomo, jeden cios i po wszystkim, ale powtarzam jeszcze raz, każdy zasługuje na tą szansę i myślę, że ta szansa tutaj Tomkowi się trafiła. Mam nadzieję, że ją wykorzysta. Ja myślę, że też Tomek złapał pewności siebie po tych walkach w Gromdzie i myślę, że może nie z najlepszej strony pokazał się w ostatniej walce z Koprowskim, no ale myślę, że tutaj ta waga półciężka i ta walka z Robertem bardziej go zmobilizuje i myślę, że będziemy mieli na co popatrzeć.
Kto jeszcze na tej karcie? Jakie to będą zestawienia?
No wiesz dobrze o tym, że wiadomo, że tutaj ściśle współpracujemy z Matim, ściśle współpracujemy z Mariuszem Krawczyńskim i myślę, że tutaj zestawienia, które będą, no to na pewno Soczyński wystąpi na tej karcie. Na pewno z wagi ciężkiej chłopak, który jest ze Śląska, Remigiusz Smoliński. Wystąpi też Olek Jasiewicz. No i myślę, że tutaj takie zestawienia też na zainteresowanie kibiców na pewno interesujące, bo widzieliśmy, że po gali w Bytomiu na pewno dobrze to wyszło, zainteresowanie było duże, no i tutaj musimy w jakiś tam sposób tych lokalnych bohaterów wyszukiwać i po prostu tak zestawiać, żeby po prostu nie było pustek, bo widzimy, u nas jeszcze to się w jakiś tam sposób udaje, a myślę, że tutaj u konkurencji czy na innych galach myślę, że to jest bardzo słabo, dlatego się cieszę z tego powodu, że tak to mamy, wiemy, jak to dobierać, a tych gal, wiadomo, tych chłopaków też mamy sporo i tutaj mówimy też o gali już w Radomsku 17 września, ale wiadomo, że wcześniej też planujemy galę MB, która będzie 27 sierpnia i myślę, niedługo Mati to ogłosi.
Za nami w ogóle trener Żeromiński, który tutaj pracuje na co dzień. Stworzyliście tutaj takie miejsce dla młodych pięściarzy. Tutaj trenują pięściarze też amatorscy. Coś jeszcze będzie się działo tutaj w Gromda Gymie w Radomiu?
No powiem ci szczerze, że widzisz, tak jak widzisz, tutaj mamy dwóch mistrzów Polski. Jeden, który przed laty panował na tych ringach olimpijskich, Sławek Żeromiński, a drugi dzisiaj jego wychowanek i też zarazem trener, który też trenuje w Gromda Gym, Paweł Brach. Dlatego myślę, że to tak przyjemnie, ale powiem szczerze, że tak troszkę mnie martwiło to, że po prostu oni się tak tułali, nie mieli gdzie trenować i mówię, no tak wiadomo, że dzisiaj Gromda i marka Gromdy to trochę przyciągam, tym bardziej, że takich klientów indywidualnych, którzy po prostu przychodzą też trenować, tutaj ma zajęcie czy Paweł, czy Sławek trenuje z kadrą Radomiaka, czy Michał Żeromiński prowadzi treningi indywidualne i dlatego się fajnie to się wszystko składa, chłopaki mają dobre warunki i z tego się trzeba cieszyć, bo wiadomo, że tutaj trzeba jak najwięcej pomóc, jeśli się da. Myślę, że taka pomoc nawet w treningu, czy w lokalizacji, gdzie po prostu przychodzą i wiedzą, że wchodzą i mają gdzie trenować, nikt ich nie przegania, wygania, to myślę, że to jest satysfakcjonujące.
Jak jesteśmy w Gromda Gymie, to nie sposób nie zapytać o tą galę jubileuszową Gromda 10. Co szykujecie, kto wystąpi, co możemy już zdradzić?
Wiesz co, wiadomo, że tutaj teraz podchodzimy bardziej wakacyjnie do tego, bo mamy wakacje i tutaj coś tam chcemy zrobić fajnego. Myślę, że są jakieś pomysły. Ja tutaj chłopaki wracają z urlopu, cała ekipa, która pracuje przy Gromdzie, jeszcze miała tydzień urlopu. Myślę, że od końcówki tego tygodnia ruszamy już z promocją na grubo, ale też widzieliśmy te odcinki, które były z bohaterami Gromdy. Myślę, że to jest taka satysfakcja i powiem szczerze, że cieszę się, że dowodzę tą ekipą, bo jak widzę tę historię tych chłopaków, to naprawdę, naprawdę porusza serce i umysł, dlatego fajnie, fajnie. Myślę, że tutaj nie jeden znalazł swoje miejsce i mam nadzieję, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Wiadomo, że wszystkim nie dogodzimy, bo jeden któryś, który chce, to wiadomo, że patrzy tylko, żeby kogoś zdyskredytować i po prostu przypiąć mu łatkę, ale myślę, że tutaj w tym wszystkim nie o to chodzi. Wiadomo, że tutaj są chłopaki, którzy po prostu wyciągamy ich i myślę, że co niektórzy na pewno zeszli na bardzo dobrą drogę. Myślę, że niektórzy złapali tego bakcyla w treningu, cały czas trenują i myślę, że taki trening to jest ich druga praca i mam nadzieję, że ta Gromda, tak jak widzimy, się rozwija. Myślę, że zainteresowanie przerasta wszystkie te sporty walki dzisiaj normalne, bo wiadomo, że kiedyś było KSW i widzieliśmy, jak to się rozwijało. Myślę, że w tym momencie jest to tak z Gromdą, że po prostu każdy tą Gromdę uwielbia, chce oglądać, no i z tą Gromdą się utożsamia i dlatego myślę, że to jest fajne.
Nie sposób nie zapytać o dwóch zawodników Gromdy, właściwie jednego ambasadora Gromdy, a drugiego byłego zawodnika Gromdy. Denis zawalczy ze Szpilką. Ludzie związani z tym projektem Gromdy walczą zupełnie na innej gali, ale i w oktagonie. Jakie jest zdanie prezesa tutaj na ten temat?
Cieszę się, że zawodnicy, którzy na początku są w Gromdzie, czy byli w Gromdzie, czy ludzie utożsamiani z Gromdą, mogą później w jakiś tam sposób też występować na innych galach. Ja po prostu nikomu tego nie zabraniam, tylko po prostu chcę, żeby w jakiś tam sposób cywilizowany to się odbywało. No wiadomo, w przypadku Denisa Załęckiego było jak było, ale tutaj myślę, że Artur Szpilka na pewno ma wiele do stracenia, Denis Załęcki na pewno wiele do zyskania. No zobaczymy. Ja dzisiaj widziałem, że jakieś tam informacje się pojawiły, że Denis ma podobno kontuzję, ale chce walczyć. Nie wiem, na ile to jest prawda, ale tak jak powiedziałem, na pewno Artur Szpilka ma wiele, wiele więcej do stracenia niż do zyskania. Denis ma dużo do zyskania, no ale wiadomo, że tutaj stawiam na Artura Szpilkę, no bo to jest całej czystej krwi sportowiec i myślę, że tutaj ta walka ostatnia, którą zawalczył w MMA z Radczenką, naprawdę pokazała, że ten sport też jest dla niego. Wiadomo, być może jeszcze w parterze dużo nie potrafi, ale na pewno się dobrze w nim czuje, dobrze odnajduje. Ja też się cieszę, że Artur się tym cieszy, no bo wiadomo, że taki wspólny sukces i zadowolenie drugiej osoby, no to też cieszy, bo widzę, że Artur dostał tej werwy po prostu, bo wiadomo, że w tym boksie też już troszkę brakowało, też już się troszkę męczył i mu tam pewne rzeczy doskwierały, a tutaj się odnalazł, bardzo się cieszę, bo wiadomo, że jesteśmy kolegami, razem współpracujemy przy Gromdzie. Myślę, że tutaj też jakieś tam inne zajawki mamy wspólne i myślę, że fajnie, no wiadomo, że i stawiam na Artura.
Adam Kownacki przegrał swoją walkę w ten weekend, chociaż pokazał się całkiem nieźle, lepiej niż w tych dwóch poprzednich walkach, szczególnie dwie pierwsze rundy. Pojawił się taki pomysł, żeby pożegnał się z kibicami w Polsce. Czy to jest realne, tak z perspektywy organizatora? Czy Adam Kownacki przyciągnie ludzi w Polsce?
Ja powiem szczerze, że tak. Ja myślę, że Adam Kownacki na pewno by przyciągnął, bo myślę, że tutaj w Polsce nie walczył. Bodajże był raz na obozie w osadzie Śnieżka na sparingach z Tomkiem Adamkiem i myślę, że nazwisko Adama Kownackiego przyciąga, bardzo sympatyczny człowiek. Ja myślę, że tutaj byśmy się podjęli takiej organizacji i to też nic nie wykluczajmy, bo Mati bodajże ma się spotkać z Adamem w czwartek, porozmawiać. Wiadomo, że tam wchodzą w grę jeszcze inne sprawy, ale zobaczymy, jeśli taka wola by była, żeby po prostu taką walkę zorganizować, to myślę, że z Matim i z Mariuszem Krawczyńskim jesteśmy w stanie to zrobić, myślę, że bez żadnego problemu, bo wiadomo, że te ostatnie gale, które były największe, co były pod szyldem MB i jeszcze Polsat Boxing Night, te ostatnie czy przedostatnie organizowaliśmy wspólnie, dlatego myślę, że tutaj by nie było żadnego problemu. A wiadomo, kwestia pieniędzy, bo w boksie pieniędzy nie ma. Ja to się śmieję, że ja zawsze jestem potrzebny i Marcel czy Mariusz, prezes Konieczyński, mówią, no dołóż nam coś, bo nie mamy pieniędzy, nie starczy. No i ja mówię, no to dobrze, że jest firma dobrze prosperująca, no i w jakiś tam sposób możemy te pieniądze dokładać. Wiadomo, że raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale to jest taka satysfakcja i myślę, że to też w jakiś sposób wciągnąłem się w ten boks 10 lat temu, no i tak idę dalej. Myślę, że też z tego boksu wyrosła ta Gromda, też sporty walki i też z tego się cieszę.
750 tysięcy dolarów podobno gaża Adama Kownackiego za tą ostatnią walkę. Chyba w Polsce takie pieniądze są niemożliwe. Ktoś w ogóle zarabia w Polsce na boksie takie pieniądze?
Nie, myślę, że to jest nierealne, bo widzimy, jakie dzisiaj mamy zestawienia i jak wszyscy tak naprawdę rzeźbimy, kroimy, żeby w jakiś tam sposób zrobić to widowisko, żeby przyciągnąć tych ludzi i żeby były dobre zestawienia. To myślę, że tutaj nie ma szans na takie pieniądze w Polsce. Myślę, że nie ma szans też na sprzedaż pay-per-view w żadnym zestawieniu. Nie widzę tutaj zestawienia takiego, żeby w jakiś tam sposób to sfinansowało, bo na pewno, żeby była to dobra walka w jakiś tam sposób, ja już nie mówię o kwocie 750 tysięcy, mówię o dużo niższej kwotach, ale żeby cokolwiek dobrego zrobić takiego, no to byśmy musieli sprzedać minimum 100 tysięcy per view, a myślę, że to jest nierealne. Wiadomo, że w jakichś tam wypadkach 30 czy tam 28, jak było przy walka Artura Szpilka z Różańskim, to myślę, że to był taki maks na takie zestawienia, a też wszyscy myśleli, że to będzie dużo więcej.
Dobra, to jeszcze zapytam o ten obóz, który odbędzie się w Gromda Gymie, ale chyba tym w Pionkach, tak? Bo Ewa Brodnicka postanowiła zorganizować obóz w Gromda Gymie. O co chodzi?
Wiesz co, nie, to ty wiesz, to po prostu Ewa Brodnicka chce sobie znaleźć jakieś zajęcie i co tego, ja tak do końca nie wiem, ja wiadomo, że udostępniam jej gym i możliwości, wiadomo, że tutaj Pionki są takim miejscem, gdzie po prostu kibice pokochali te Pionki i po prostu są możliwości czy hotelowe, czy do treningu i dlatego wszyscy się zjeżdżają i tutaj tak naprawdę Ewa robiła promocję, ja tylko tą promocję udostępniłem, ale to ona prowadzi, ja nawet dokładnie o tym wszystkim nie wiem, co tam będzie zaplanowane. Wiem, że na pewno dużo, dużo jednostek treningowych, dużo, dużo jakiejś pomocy, dużo jakichś fizjoterapeutów, ale mówię, no tutaj to nie do mnie, to trzeba pisać do Ewy Brodnickiej, żeby powiedziała i tak jak mówisz, że on nie będzie w Radomiu, tylko w Gromda Gym w Pionkach.
To jeszcze zapytam o komentarz w sprawie Różańskiego, którego już nazwisko było dzisiaj wywołane. Miał walczyć, nie walczy. Kolejna taka sytuacja w polskim boksie. Sulęcki ta sama tak naprawdę, podobna sytuacja, gdzieś walka odwołana na ostatnią chwilę, do której się szykował.
Czy Polacy jakoś nie są szanowani w boksie ostatnio? O co tu chodzi?
Wiesz co, no, Polacy nie są szanowani. Polacy w jakiś sposób, jeśli pasują do koncepcji, no to są brani na te gale zagraniczne. Tutaj nie ma filozofii, nie oszukujmy się, że tutaj ktoś coś załatwił. Wiadomo, że to niektórzy mają możliwości w Ameryce, tak jak Margules, który po prostu w jakiś tam sposób wpycha tych zawodników, żeby po prostu wystawić, bo wiadomo, że to też jest biznes i dla niego, dlatego wpycha. No i czasami wiadomo, że to się nie składa, czy po prostu później ktoś z tego rezygnuje. No i widzieliśmy te przygotowania Maćka Sulęckiego do walki. No myślę, że trwały dużo, kosztowały też dużo pieniędzy, tej walki nie było. No a kolejna walka Różańskiego, no myślę, że też to tutaj w jakiś sposób było wielkie nieporozumienie, no bo tak jak też czytałem, czy wpisy robił na Twitterze Przemek Gancarczyk, no to było widać, że tam nie do końca jest wszystko jak w najlepszym porządku, dlatego no stało się jak się stało. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, nie wiem, czy w ogóle do tej walki kiedykolwiek dojdzie, no ale to mówię, to jest nie moje zmartwienie, my mamy zmartwienia swoje, my po prostu chcemy tych chłopaków swoich w jakiś tam sposób też promować, żeby w jakiś tam sposób też zarabiali te godne pieniądze. Myślę, że tutaj w przypadku współpracy z Matchroomem czy z innymi grupami to tutaj nie ma żadnego problemu. Wiadomo, tutaj dwa razy w Londynie był Łukasz Maciec, który się pokazał z dobrej strony. Są propozycje i zapytania co do innych walk, są też zapytania co do walk kobiet. Dlatego myślę, że tutaj wszystko powoli. Też miałem propozycję teraz na wrzesień, nie będę mówił na którego zawodnika, na walkę z Feigenbutzem, dlatego myślę, że tutaj te zapytania są, nie wszystko bierzemy, bo wiadomo, nie wszystko się przekłada na pieniądze, ale jeśli zawodnik zdecyduje, że ta kasa mu się opłaca, to na pewno takie walki będą.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.